Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Coś Wam pokażę. Taki oto Dodge Challenger SXT 2015 roku. Zapraszam.
Perfect.
Trzecia generacja Dodge'a Challengera pojawiła się na rynku w 2008 roku. Wcześniej została oficjalnie przedstawiona na salonie samochodowym w Chicago pod koniec 2007 roku. I wywołał ten model prawdziwą furorę, gdyż w genialny sposób nawiązywał do swojego klasycznego pierwowzoru, czyli Dodge'a Challengera RT, rocznik 1970. To prawdziwy muscle car z krwi i kości, z silnikami V6 i V8, napędem na tył lub i manualnymi lub automatycznymi skrzyniami biegów. Co ciekawe, ten Challenger powstał na płycie podłogowej Mercedesa W211. Czyli jakby jego baza konstrukcyjna no nie jest jakaś szlachetna, natomiast wszystko robi stylizacja tego samochodu. Czuję, że jadę samochodem potężnym, po prostu przepotężnym. 305 koni na wyciągnięcie ręki i do tego w pełni wyłączalne ESP, czyli kontrola trakcji, i wtedy dzieją się rzeczy, których na publicznych drogach lepiej nie wykonywać. Europejska motoryzacja jest trochę inna. Tu liczy się przede wszystkim wygląd, napęd na tył, silnik V8 i tyle. Tu się po prostu liczy czysta przyjemność z jazdy, euforia. No i Challenger spełnia to w 100%. No zobaczcie na ten samochód. No. To jest 3.6 V6. A przecież były jeszcze silniki 5.7, 6.1 i 6.4. No i coś niesamowitego, czyli wersja Hellcat, który miał 717 koni i Demon, który miał 840 koni. Amerykanie nie znają miaru, jeśli chodzi o samochody sportowe. No i Challenger jest tego doskonałym przykładem. No, a to, co on potrafi, nawet w wersji V6, 3.6, Pentastar, jest naprawdę wspaniałe.
To jest jak sen, to jest kurna jak jakiś piękny sen, a to się dzieje naprawdę, no. Niesamowite. Coś wspaniałego. Kocham ten samochód, kocham go. Poproszę takie trzy. Gadać to sobie o tym samochodzie można, stojąc obok niego, ale dopiero jak się go prowadzi, to można poczuć pełną euforię. Ten samochód tak angażuje. Warto jeszcze dodać, że najmocniejszy Challenger, to znaczy nie najmocniejszy, ta przedostatnia wersja na szczycie mocy, czyli Hellcat, był sprzedawany z dwoma kluczykami, czerwonym i czarnym. I tylko z czerwonym ten samochód osiągał moc 707 koni. 707, 717, różne źródła tak podają, więc te 10 koni różnicy. W każdym razie ponad 700, przepraszam, konny V8 6.2 osiągało te 700 koni tylko z czerwonym kluczykiem, a czarny ograniczał moc silnika do 500 koni. Gdyby ktoś nie czuł się na siłach ogarnąć taki samochód, no to Dodge wychodził mu naprzeciw i dawał mu kluczyk, który ten samochód czynił słabszym. A Demon to już była ściśle limitowana wersja, która miała 840 koni z tego samego silnika V8, 1040 Nm momentu obrotowego i do setki przyspieszał w 2,3 sekundy. Auto z 2015 roku, tak więc musi być tutaj już nowoczesność. I taki mamy przed oczami kokpit, który z pierwowzorem nie ma nic za bardzo wspólnego. Chodzi o to rozbudowanie tego kokpitu. Ale nawiązania do klasyki są, na przykład te zegary, które bezpośrednio nawiązują do protoplasty, do swojego pradziadka w tym Challengerze. Mianowicie właśnie czcionka i ogólny wygląd tych zegarów to jest po prostu wprost nawiązanie do tego modelu z tamtych lat. Forma tego kokpitu, jak cały ten samochód, jest masywna, potężna. Kierowca jest otulony tym samochodem, szczególnie jak się zamknie drzwi. Klimatyzacja automatyczna, 8-biegowy automat dwusprzęgłowy, który robi robotę. No i takie fajne smaczki, jak na przykład tutaj napis Challenger pod nawiewem.
No i gdyby nas ktoś przewoził w bagażniku, albo porwał dla okupu, albo na narządy, no to możemy sobie łatwo bagażnik otworzyć od środka. Taka opcja jest też w Camaro. Motoryzacja z Europy, jeśli pod względem designu, moim zdaniem Challengerowi nie sięga do pięt. Ja uwielbiam ten samochód, uwielbiam go, ja mógłbym jeździć nim non stop, non stop. Aż do wyczerpania paliwa. Później bym tylko, nie wiem, jakby była już resztka paliwa, to podjechałbym na stację, zatankował go do pełna i jeździł znowu. Jezu, jak ten samochód ma przyspieszenie, słuchajcie. Ten automat trochę się gubi, jak mu tak dać buta, tak zwany kickdown, to 2-3 sekundy, no 1-2 sekundy zastanawia się nad wyborem biegu, ale potem już jest wciskanie w fotel. Potem już jest zabawa na całego, naprawdę. I można jej to wybaczyć, ale to jest wada wielu automatów, że one po prostu mają pewną zwłokę, a ta zwłoka w tej skrzyni jest naprawdę mała i nie uznałbym tego za dużą wadę. Silnik, no to jest silnik wolnossący, czyli on idzie od samego dołu. Od 1500 obrotów. Daje radę i płynnie przyspiesza. Nie ma żadnego, tak jak w turbodoładowanych silnikach, nie ma takiego nagle takiego łupnięcia, gdy ta turbina się załącza. Tu wszystko się dzieje płynnie. I przez to fajnie. To jest właśnie podstawowy silnik. Tutaj mamy zmienne fazy rozrządu, VVT, bezpośredni wtrysk paliwa niestety, ale za to brak turbodoładowania. Dlaczego bezpośredni wtrysk? Niestety powiedziałem, no bo jak ktoś by chciał montować LPG w Challengerze, to taki wtrysk będzie dużą przeszkodą.
Nie pozostaje mi nic innego, żeby zaprosić Was do subskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz do oglądania kolejnych odcinków.